Uwaga! Film ten zawiera śladowe ilości poczucia humoru o wątpliwej jakości oraz przedstawia prawdziwą postać wiecznego, aczkolwiek genialnego dziecka, jakim jest Marcin Malczyński. To, co za chwilę zobaczysz, może Cię przerazić, zszokować, spowodować mdłości, ewentualnie rozbawić. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
A ty kurwa kim jesteś?
Ja jestem reżyserem kina akcji, a tak naprawdę to, kim jestem, jak czuję się przed kamerą oraz co robię na YouTubie, wyjaśnię Wam już za chwilę. Jeżeli miałbym porównać się do jakiejś rzeczy lub opisać siebie jednym słowem, byłaby to gąbka. Dlaczego akurat gąbka? Ponieważ chłonę wiedzę tak jak w tym powiedzeniu? Nie, ponieważ jak gąbka mam dwie strony, potrafię być milutki i mięciutki, ale potrafię być też szorstki i ostry. Również jestem bardzo nieśmiały, tak jak gąbka. Czy widzieliście kiedyś gąbkę na imprezie albo, nie wiem, zagadującą do dziewczyny? No właśnie. Tak samo jak gąbka, nie jestem przebojowy, nie jestem duszą towarzystwa. Owszem, potrafię być zabawny, ale nie nachalny i nie na siłę. Tak jak gąbka. Przebojowe to są, nie wiem, warzywa, bongiwell, ale nie my. Pomimo tego, że zawiodłem się na nich wiele razy, ciągle wierzę w ludzi. Tak jak gąbka. Kto to widział, żeby gąbka kiedyś powiedziała komuś: nie stary, nie umyję ci pleców, sorry. A teraz specjalnie dla was mały rebusik w postaci zagadki wideo. Ła, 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 moja głowa, o, już dobrze. Ale boli mi brzuch. Ała, ała, o, przeszło. Nie dobrze, zaraz wymiotuję. O, przeszło. Rozwiązaniem tej zagadki jest hasło: przed kamerą czuję się dobrze. Przejdźmy dalej. Nie lubię sztucznie podtrzymywać rozmowy, na której mi nie zależy i która mnie nie interesuje. Nie potrafię po prostu rozmawiać o pierdołach i o rzeczach nudnych. Owszem, mam swoje zdanie i to dość logiczne na wiele tematów, ale jeżeli masz zamiar podejść do mnie i zacząć rozmawiać o pogodzie, to nawet nie próbuj. Mam naprawdę wielki dystans do siebie i do całego świata i przez to niektórzy ludzie, zwłaszcza w internecie, dają mi do zrozumienia, że mnie nie lubią. Że jestem głupi, że jak ja mogę śmiać się z takich rzeczy. Nazywają mnie idiotą, a ja nazywam ich wtedy hipokrytami, bo sprawa z przesadzonym i nieśmiesznym kontentem wygląda mniej więcej tak. Nie, nieśmieszne. Nie, nieśmieszne. Halina, idziemy do domu, to jest nieśmieszne, to jest jakieś głupie, jak on może śmiać się z takiej tragedii. <laughs> Podczas gdy w domu, kiedy nikt nie patrzy, przed komputerem wyglądacie tak. <laughs> Zobacz, zobacz jaki śmieszny płód. <laughs> Widziałaś martwy płód w stroju klauna. No zobacz. Szczerze powiedziawszy, gardzę ludźmi, którzy bardziej niż swoje zdanie cenią zdanie innych na swój temat. Mam lekką wadę wzroku, przez to muszę nosić okulary, których i tak prawie nie noszę, bo wyglądam w nich jak niedorozwinięty Clark Kent. Uwierzcie mi, nie chcielibyście, żeby ratował was taki Superman. W przeszłości grałem 7 lat w koszykówkę, lecz przestałem, gdyż mój trener nie chciał, żebym grał na pozycji rozgrywającego, ponieważ mówił, że będziesz 3 metry będziesz miał, taki będziesz wysoki, 3 metry będziesz miał, no nie możesz być rozgrywającym, będziesz miał 3 metry, 3 metry będziesz miał, no. Ta. I skończyło się oczywiście na tym, że mam 1,94 m, tak jak Dwyane Wade. Później zacząłem uprawiać brazylijskie jiu-jitsu. Udało mi się pojechać na Mistrzostwo Europy oraz mam w nim nawet Purpurowy pas. Purpurowy to taki różowy, tylko że dla mężczyzn. Mam kilku znajomych, ale przyjaciół mogę policzyć na palcach jednej ręki. I to w dodatku na jej połowie, bo jeden z nich jest karłem. Ponieważ według mnie prawdziwym przyjacielem jest ktoś taki, do kogo dzwonisz o 3 w nocy z problemem. On odbiera i bez zawahania mówi: no chyba cię pojebało, jest 3 w nocy, spierdalaj. Na sam koniec dodam też, że uwielbiam rozmawiać z psami. Znaczy, nie żeby z policją. Po prostu kiedy widzę pieska, gdziekolwiek, czy to jest mój pies, czy to jest obcy pies na ulicy, czy to jest obcy pies na ulicy, obcej osoby na ulicy, to wygląda to zazwyczaj tak. No chodź tu do mnie, no chodź, ty taki ładny, to taki ładny. No cześć, no co tam, no cześć. Zachowuję się wtedy jak upośledzony klaun na kwasie. Z powodu tego, że szybko mówię oraz plącze mi się... Z powodu tego, że szybko mówię, plącze mi się język i potrafię po 50 razy powtarzać jedno słowo nagrywając oraz w czasie nagrywania właśnie bardzo dużo ziewam. To taki odruch bezwarunkowy mi się chyba wyrobił. Zastanawiam się, w jaki sposób przekazać prowadzącemu programu Matura to bzdura, że jestem w klasie maturalnej, tak żeby się nie zorientował. Mam nadzieję, że to wideo przybliżyło Wam chociaż trochę obraz osoby, której jestem, co tutaj robię, dlaczego nagrywam i jak czuję się przed kamerą. Więc to tyle. Jeżeli chcielibyście poznać mnie bardziej przez moje produkcje, to zapewne znajdziecie je tutaj, tutaj i tutaj. Peace, yo!